Siema. Welcome to my channel. Witam na moim kanale do nauki angielskiego. Ten obok to ja, zanim zrozumiałem, na czym naprawdę polega nauka angielskiego. Czytałem, robiłem mnóstwo kserówek, uczyłem się niewłaściwych rzeczy, zdałem maturę na sto procent, ba, dostałem nawet dyplom magistra filologii angielskiej. Dalej jednak nie czułem się pewnie, mówiąc po angielsku. Po prostu za mało rozmawiałem. Pewnego dnia postanowiłem jednak żyć językiem.
Zamieszkałem z Erasmusami, zacząłem podróżować, pracować za granicą.
Okej, ty nie musisz tego robić. Na tym kanale pomogę Ci, bez wychodzenia z domu, zacząć mówić, zerwać tą blokadę, zerwać tą taśmę. Dlaczego warto subskrybować mój kanał? Znajdziesz tu praktyczne porady, jak znaleźć partnerów do rozmów bez klonowania się, skąd brać najciekawsze materiały dla przyjemnej nauki, jak zaoszczędzić czas, które czasy gramatyczne warto znać, a które możesz sobie zostawić na później. Będą też mini lekcje z praktycznymi zwrotami, reakcjami językowymi, które pozwolą Ci poczuć się pewnie w każdej rozmowie. Na pewno subskrybujesz już wiele kanałów.
Ja to kiedyś subskrybowałem. E, tylko podróżników i trenerów personalnych, ale żaden z nich nie nauczył mnie mówić po angielsku.
No właśnie. Mam nadzieję, że zaprosisz mnie do swojego wirtualnego świata, a w zamian za to pomogę Ci mówić swobodnie po angielsku. To jak? Dawaj suba i lecimy.